Czym dla pani jest ta nagroda?
No, ja po pierwsze nie wiem, co ona znaczy.
A co to jest napisane? Może przeczytajmy.
A tu jest członek honorowy Stowarzyszenia Autorów ZAIKS. To jest wielki honor. Jest mi bardzo miło, ale dookoła mnie są tak znakomite osoby, takie wielkości, tacy ludzie, że ja po prostu trochę jestem oszołomiona, że znalazłam się w tym gronie.
Tak się tylko zastanawiam, dlaczego tutaj nie ma mediów, portali plotkarskich, bo jest to takie zupełnie inaczej. Ja mam wrażenie, jakbym się w innym świecie znalazła, chodząc na te wszystkie imprezy celebryckie, te same osoby non-stop widzę na ściankach, a teraz twarze, których naprawdę bardzo dawno nie widziałam, więc dlaczego tych mediów nie ma? Dlaczego portali plotkarskich nie interesują tak znamienite osoby?
Bo to w ogóle jest inna kategoria. <laughs>
Ale jak to?
To jest inna kategoria. My uprawiamy skandale w sztuce, a oni w życiu. <laughs>